U mnie jest taki oto, taka oto turbinka, a pojedziemy. Tam jedziemy, zobaczymy, czy się da dojechać do tego wiatraka pod ten sam wiatrak. Bo jeszcze nigdy nie byłem bardzo w pobliżu. Zobaczymy, czy rzeczywiście jest hałas, czy nie. Według mnie naprawdę to jest przesada, jak mówią, że to słychać pół kilometra stąd, czy trzysta metrów stąd. Ledwo to tutaj słychać teraz, jak ona chodzi, ta turbinka. Bardziej to chyba słychać transformatory. Chociaż za szybko się też nie kręci. I tak nadaje zieloną energię. Tam jeszcze w oddali następny, a tam farma fotowoltaiczna bardzo duża. I pozdrawiam Was z kanału Bajabongo Off-Grid. Z takiej oto scenerii. I do następnego, hej.